Jako doradca zawodowy zależy mi bardzo, żeby moi uczniowie posiadali i zdobywali podczas nauki w szkole nie tylko rzeczy, które będą im przydatne już na samych studiach, tak, ale w ogóle takich, takich umiejętności, które będą pomagały im w ogóle w dorosłym życiu, a również w sytuacji, kiedy ostatecznie znajdą się już na rynku pracy i będą mieli się, mieli się tam jakoś odnaleźć, jakoś sobie poradzić. W związku z tym okazało się, że te narzędzia logicznego myślenia są naprawdę na tyle, na tyle świetne, że okazuje się, że młodzież naprawdę um, bardzo chętnie wchodzi w to, uczy się tego e, i sama dostrzega ogromne profity z tych umiejętności. E, Osta- podczas ostatnich zajęć z młodzieżą e, jedna, jedna z uczennic powiedziała, że to jest e, taka rzecz, którą ona będzie chyba potrafiła się pochwalić, jak już przyjdzie co do czego i pójdzie na rozmowę kwalifikacyjną. Ja mówię, wiesz co, no świetnie, no właśnie chyba o to właśnie chodzi, tak? Posiadasz coś, umiesz coś, czego inni prawdopodobnie nie potrafią, nie umieją. W związku z tym już się czymś wyróżniasz, już możesz być bardzo ciekawa i wyjątkowa na tym rynku pracy i na pewno zaskoczysz swojego potencjalnego pracodawcę.
Ucząc moją młodzież, rozwijam też sam siebie. Oni, ukazując mi swoje problemy, pokazują mi, w jakie aspekty ja mogę patrzeć jako pedagog i jakie potencjalnie przyszłe problemy mogę rozwiązywać z moją przyszłą młodzieżą. Na zajęciach, które prowadzę, także staram się studentom przekazywać trochę, trochę narzędzi logicznego myślenia, w tym sensie, żeby po prostu analizowali. No, są dorosłymi ludźmi, więc muszą znać konsekwencje swoich czynów.
Mi osobiście bardzo spodobał się ten pomysł i projekt. Myślę, że <clears throat> faktycznie mm, przysposobienie młodzieży do tego, aby myślała inaczej, łamała schematy, aby wychodziła poza swoje ograniczenia i, i uczyła się rozwiązywać ich, to jest fantastyczny sposób na to, żeby budować świadome społeczeństwo, mądre społeczeństwo, które się realizuje, spełnia i potrafi w swoim życiu, nie tylko zawodowym, ale i osobistym osiągać sukcesy.
Jeśli chodzi o mnie, ja narzędzi logicznego myślenia zacząłem używać na większą skalę właśnie w momencie zaczęcia mojego projektu. Obecnie oczekuję na urodziny mojej córki, na narodziny mojej córki, więc to logiczne myślenie trochę pokazało mi, jak trochę kreować jej życie i na jakie aspekty zwracać uwagę, właśnie żeby omijać część problemów pedagogicznych, i jak ja mogę stawać się lepszym człowiekiem dla niej, jak być lepszym mężem, lepszym ojcem.
To na pewno pomocne w, w, właśnie w rozmowie, w sensie takim, że można też przedstawić swoje, swój tok rozumowania innym i, i, i inni moi rówieśnicy mogą, mogą też skorzystać na, na rozmowie ze mną, w sensie
Czyli myślałam, że no to ja robię głównie dla młodzieży i, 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 i ja się najpierw wyszkolę i później przekażę im te narzędzia. I ku mojemu no, zaskoczeniu i, i, i ku mojej wielkiej radości, ale tu też z pokorą muszę przyznać właśnie, że ja myślałam, no przecież ja myślę logicznie i właściwie to ja się, ja pójdę na to szkolenie po to, żeby móc dobrze później przekazać tą wiedzę. Z naszych warsztatów, z naszych szkoleń no bardzo dużo dla siebie wyniosłam i dla mnie niesamowitym odkryciem było drzewo ambitnego celu. Uświadomiło mi też dużo rzeczy o sobie, o, o, o moich ambitnych celach i to jest niesamowita dla mnie jakby wartość dodana tego projektu, której się no, nie spodziewałam.
Czy, czy ty zauważyłaś u siebie albo u niektórych kolegów, jak przerobiliście to ćwiczenie, że jakoś to wpłynęło na pasję albo zaangażowanie w naukę?
Myślę, że zdecydowanie, dlatego że często kiedy myślimy o jakimś celu, który wydaje się dla nas taki wieloaspektowy i złożony, ciężko nam jest sobie wyobrazić, że możemy osiągnąć go i będzie nam łatwo to zrealizować. No i oczywiście się z tym liczymy, ale kiedy właśnie poznaliśmy, poznaliśmy to narzędzie logicznego myślenia i zobaczyliśmy, że rzeczywiście możemy ten cel tak podzielić i wtedy łatwiej jest nam zauważyć rzeczy, które musimy po kolei wykonać i stało się to dla nas łatwiejsze. I przy okazji myślę, że przez to, że właśnie po kolei realizujemy te przeszkody, że walczymy z nimi i mamy na przykład już jedną zaliczoną i musimy teraz zrobić kolejną rzecz, staje się dla nas taką motywacją, bo działamy tak, że właśnie jak jedną rzecz już mamy zrobioną, to, to wtedy jest nam łatwiej iść do kolejnej i też właśnie wiemy, że coś już osiągnęliśmy i jest nam łatwiej zrobić to z kolejną przeszkodą.